Przedstawiamy lampę U od Dentity. Innowacyjny przełom w lampach stomatologicznych LED. Ergonomicznie zaprojektowany do obsługi jedną ręką, co sprawia, że jest niezwykle wygodny w codziennym użytkowaniu. Światła zostały ustawione pod odpowiednim kątem, zapewniając wyraźne zdjęcia. Płynna regulacja zapewnia optymalne ustawienia, aby oświetlić obraz dokładnie i równomiernie. Zastosowano światła LED wysokiej jakości, które wydobywają prawdziwe kolory przedmiotu. Trzy różne filtry modyfikują światło LED. Zaawansowana funkcja filtra polaryzacyjnego eliminuje niepożądane refleksy na zębach. Lampa U jest kompatybilna ze smartfonami iOS i Android, a także z wybranymi aparatami kompaktowymi. Bluetooth lub kabel podłączony do smartfona umożliwia wyzwalanie aparatu kciukiem. Akumulator wysokiej pojemności zapewnia długi czas pracy. Niewielkie rozmiary zapewniają mobilność lampy U. Dzięki lampie U uzyskasz doskonałe zdjęcia zębów w dowolnym miejscu i czasie.
Gdzie to kupić? Proszę wysłać maila na adres kr@flexite.pl. Dziękujemy Państwu za obejrzenie wideo. Proszę zapisać się na nasz kanał wideo na YouTube.